No i tu jeszcze takie podsumowanko tego, co... O, pomarańczka mi wyszła. Ale czółko spalone po wczorajszym. No więc tak. Yy, tutaj z tyłu za mną, tamta góra, co tam ją widać, to jest pierwszy wulkan, który ileś tam milionów lat temu wybuchł i wy-, utworzył pierwszą wyspę. Tutaj za mną następna. To z kolei jest yy, no jakiś tam milion następny lat temu utworzył drugą wyspę. A tutaj to jest ten trzeci, ostatni, który pod, utworzył te e, tutaj co widać takie wzgórza. To jest trzeci wulkan, który stworzył już, e, połączył te wyspy. Dzięki temu te wyspy, jakby teraz mamy jedną wyspę, e, która tutaj e, została. Tutaj w tle z tyłu jest dalej ta e, wioseczka. I no takie podsumowanie tego wszystkiego, co nam dzisiaj powiedział ten człowiek, a co wydaje mi się jest ważne, ta epoka Moai, tych posągów, która zakończyła się tą wojną, z taką Civil War po polsku to jest domowa, tak? Oni się wytłukli tutaj na maksa i zostało ich już niewielu i wtedy się te klany zeszły. To był tysiąc siedemset któryś rok i wymyślili sobie właśnie tego Birdmana, czyli człowieka ptaka. To jest to, co możemy obejrzeć w tym filmie Rapa Nui, czyli wybierali króla na rok. Królem został ten, który dopłynął do tej wysepki, którą wcześniej pokazywałem, wrócił z jajkiem i był wybierany na króla całej wyspy na jeden rok. No tak naprawdę był królem tytularnym, bo jak wszędzie na świecie w tamtym czasie i tak rządził ksiądz, czyli ten, który tutaj był takim, no, może jeszcze nie księdzem katolickim, ale szamanem, czy jakbyśmy tam go inaczej nazwali. W dziewiętnastym wieku, to trwało chyba przez siedemdziesiąt czy sto lat, te, te, ten człowiek ptak, i to są te wszystkie takie no, hieroglify, czy te rysunki tego człowieka ptaka, co to wygląda jak alien. No i potem w dziewiętnastym wieku zaczęli brać tych ludzi, stąd statki niewolnicze zaczęły przypływać i wybierali, zabierali stąd ludzi jako niewolników na kontynent Ameryki Południowej. I w pewnym momencie no, ta populacja spadła dość mocno, ale jeszcze gorzej się zaczęło, kiedy ci niewolnicy zaczęli wracać tutaj, ponieważ stwierdzono, że ta wyspa musi być zaludniona.
I przywieźli różne choroby, na które ci ludzie nie byli uodpornieni. No i zostało sto jedenaście, sto jedenaście osób tylko, populacja wyspy liczyła, a tylko dwadzieścia pięć kobiet, które tutaj żyły, były w stanie zajść w ciążę. Z kolei problem był taki, że one były no, skoligacone w jakiś sposób z resztą mężczyzn, więc potem w tych podaniach Europejczyków, którzy tu przypływali, e, no bardzo dużo jest takich przekazów, że te właśnie kobiety e, z tej wyspy są bardzo rozwiązłe, bo w momencie jak oni tylko przypływali, to, to, to one chciały uprawiać seks. Wynikało to po prostu z tego, że on chcieli zachować jakby tą swoją populację i swoje geny, ale no nie mogli się mieszać wsobnie, bo dochodziłoby do tego, co u nas w tych rodzinach królewskich. I no dzięki temu, że tak powiem, ta populacja w jakiś sposób się rozrosła. No dzisiaj mamy tutaj siedem tysięcy, siedem tysięcy mieszkańców, którzy mieszkają na stałe na wyspie. To tak gwoli podsumowanka. Jedziemy dalej oglądać duże posągi.